Witam wszystkich, Kuba BRT z tej strony. Chciałem Wam pokazać dwie ręce z jednej z ostatnich moich sesji. Te spoty się wydarzyły podczas jednego wieczoru. Nie w ramach tego, jak strasznie pechowym graczem jestem, tylko w ramach odcinka, który traktuje o mindsecie i musimy być przygotowani na najróżniejsze sytuacje, nawet na te najbardziej niewiarygodne badbity. Zobaczmy sobie, tutaj dostałem damę na średniej pozycji, mamy limp. Ja z tymi damami postanowiłem zaizolować. No i dostaję dwa calle. No spada flop bardzo przyjemny, mamy teraz nutsa. Zawodnicy czekają do mnie. Ja to oczywiście od razu betuję ze względu na to, że leżą potencjalne drawy. Dostajemy call, prawie min raise. Ja tutaj oczywiście się allinuję, jest fold. <laughs> Zawodnik calluje i pokazuje seta dwójek. <laughs> Turn z tych mniej przyjemnych. I przegrywam rozdanie. Dosłownie pół godziny później dochodzi do oto takiego rozdania. Otwieram sobie damy na 20 blindach. Jest all-in od zawodnika. Ja to oczywiście sprawdzam, pokazuję dziewiątki. Całkiem przyjemny flop. Jak widać na turnie zawodnik ma jeden out na zwycięstwo. Bam. Jak widzicie, nawet najbardziej niewiarygodne badbity mogły się przydarzyć każdemu z Was, tak samo mnie. Jednak podczas tej sesji miałem otwartych jeszcze kilkanaście stołów i dzięki temu, że potrafiłem się skoncentrować na grze, miałem świadomość tego, że badbity w tej grze występują. Udało mi się tą sesję skończyć z całkiem niezłym profitem. No tyle, to tyle. Tak jak mówiłem wcześniej, niniejsze rozdania pokazałem Wam w ramach ciekawostki, a nie tego, jak bardzo chciałem się Wam pożalić. Stąd życzę Wam jak najmniejszej ilości badbitów i do zobaczenia przy stołach.